Nazywają mnie hustlerem, ale jestem wielkim menelem. Ale jestem wielkim menelem. Nazywają mnie hustlerem, ale jestem wielkim menelem. Wchodzę do kasyna, otwiera się limuzyna. Jak siadam do stolika, każda dupa się wygina, a we mnie wtedy wchodzi adrenalina. Stawiam dwieście na zielone, za dupę łapię twą żonę. Jebałem ją jak mefendron w nos. Spływa mi kabona, każda dupa jest patrzona, a szczególnie Pola, Ola i Nikola. Przy stole łapie mnie za pindola, a on stał gotowy na strzał. Wyciągamy go z kaina, bo nie chce Kacperka. Nie dostanie happy enda. Nazywają mnie Kasperem, ale jestem wielkim menelem. Wchodzę do kasyna, otwiera się limuzyna. Jak siadam do stolika, każda dupa się wypina, a we mnie wtedy wchodzi adrenalina. Wchodzimy do klubu, robię ram pam pam. Spółzaczy, bo dzisiaj rucha mam, mam, mam. LeBron się chowa, bo rzucam jak Curry. Ta suka łapie za stery, ale blokuje jej dymy. Pizda czy jesz? Mógłbyś zapytać, ale to eksportowa suka. Nie brudna psita, lubi mój smak, jest jak ananas. Kajnie smaczniejszy niż jej cipa. Przez śledzia zjebałem się jej na barę. Ona mówi lajpaj, ale odjebały. Ja jej mówię, córko, wypierdalaj. Byłaś ciasna jak twoja koleżanka. Nazywają mnie hustlerem, ale jestem wielkim menelem. Wchodzę do kasyna, otwiera się limuzyna. Jak siadam do stolika, każda dupa się wypina, a we mnie wtedy wchodzi adrenalina.